Parę dni temu rozpoczął się nowy sezon Fortnite'a. Ta, a ja od tego czasu, no, nie grałem. W ogóle nie grałem. Wczoraj dopiero zaktualizowałem sobie i dzisiaj będzie moja dosłownie pierwsza gra, pierwsze spojrzenie na nowy sezon. Yy, co tutaj mamy? Otwórzmy sobie. Yy, najpierw zobaczymy sobie, kupujemy sobie karnecik. Co my tutaj mamy? O, Gwenpool. Get the Battle Pass. Let's go. Gwenpool. Ty, spoko skinek. Climb, climb. Nie wiem, weźmy sobie jej... E... Nieważne, fałdolce wziąłem. Tego nie mamy. Co to za emotka? Nie jest jakaś wybitna. Powinienem to wziąć. Mm. Dobra. No to widzimy się w grze. Co? Co? Co tu się od... Czemu mnie dodało już tu? Czemu nie, nie wysiadłem z busu? Ja... I czemu? Co tu się dzieje? Nic, dosłownie nic mi się nie... Co to za fajna, wielka skrzynia? Jezus, ale lagi. Dobra, teraz mi się tekstury ładuje. Najpierw to. A, oczy bolą od tego lag, od tych lagów. Mm. Skrzynia Avengersów, no dobra. O, nowy shotgun. Co? Jezus, ale laguje. Potka i skrzydełka. Uuu. Jak ja mam... Ej, czemu nie mam nitro? Pociąg! A nie, bo on jedzie w drugą stronę. Aut jakoś mniej. Ale to fajnie wygląda. Ty, widzę typka. Widzę typka. O kurde. Mityczna skrzynia. Ja chcę to mityczną. Ciul z tym, że mnie strzelali do mnie. Aha, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Myślałem, że to jest jakiś shotgun.
O, tam jest tarcza Kapitana Ameryki. Nie zauważyłem jej w ogóle. Ej, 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 czemu ja dostaję H P? Przy... Mega, no. Co to jest? Ja nie mogłem tego zwiedzić przez te głupie lagi. Mm. No, co to jest? No, co to jest? Ale to tak mam tylko... Czemu mam cztery te takie metalowe ściany? Po co mi one? Czemu one są w tym sezonie? O, to tak będzie przeszkadzać w budowaniu. Czemu nie dostałem... Dobra, nie. Dobra, dostałem. Dobra. Mam tarczę, która bardzo dziwnie... Która mnie chroni. O, czy to powróciło do gry? Mój Boże. To wcale jednak nie jest takie dobre, jak mi się wydawało. Ile tu jest tych medalionów na mapie, że ciągle widzę? Nie no, ja nawet jak oglądałem na jakieś TikToki czy shorty, widzę, jakie to kłamstwo jest. O, bunkry są, to bardzo. Pewnie mamy... Jak dawno to... Co to za pimpek? Po co mi ty... Łochopy! Ale gówno. Nie ma celownika. Aha, nie mam golda. No tak, nowy sezon. Tego mógł spodziewać. Mm. To i to. No, w końcu. A jakoś wolniej. Tu mam. To sobie tutaj wezmę. Kapitana Amerykę wyrzucę. Nie potrzebuję kapitana. Ja wolę to. Nie wiem, co to jest. Ale to jest zarąbista broń, kurde.
Kolego. Pokaż się mi. Kolego. O, flip. Kolego, gdzie ty jesteś? Tak potężny jak kiedyś. Aż łezka mi. Misterium. Mega. Mega. O, chłop nie widzi jak na tacy, ma tego wallhacka całego głupiego. Ha! Widziałem cię, skurczybyku! Ja stąd spadam. O shit! Mam dwa H P! A naprawdę trzeba być szmatą, żeby e, autem, żeby sobie kampić przy medalionie, tak za drzwiami, nie? E, Jezus Maria, stop trzy, ja, nie, ja nic o tym nie wiedziałem. Kiedy wyeliminowano tamtych dwóch, tamtych dwóch? Czyli poza mną są jeszcze dwie osoby. Kuźwa, chłop do mnie idzie. A ja się leczę apteką. Jak ja to wygram, to naprawdę będę po prostu pod wrażeniem. Dziękuję bardzo. Au. No chyba was coś pogięło. Ej, ale mam teraz... No chyba was coś po... Nie wierzę, chłop siedzi w sejfie. Znaczy nie w sejfie, tylko w bunkrze. Ciągle pomylę. Chłop siedzi w... Chłop siedzi w bunkrze, ja... Go- Gościu za chwilę dostanie e, bombę mm, strefą, dosłownie. Nieważne. Za chwilę mu strefa wjedzie i kurde, zginie od strefy. Jak... Nie, nie ma. Mam medalion? Nie mam medalionu. To bardzo dobrze, bo nie widzę gościa, to jest tamten różowy chłop. Spadaj ode mnie! Jestem za daleko. No, lecz się, lecz się. Jadę po ciebie. Jadę po ciebie, mam ciebie dość. Ja chcę wygrać ten mecz. Więc jadę z drugiej strony, żeby cię ciągle nękać. Hi, hi, hi.
O, jaka piękna skała. Oj, flip! Skąd ty strzelasz? Ty... Uleczmy się. Widzimy gościa jak na tacy, bo ma medalion. Trzeba się przygotować na ostateczne starcie. No i mój, mój mi auto zarąbał. Co za chłop, no. Ze mną tak nie będziesz mieć ma- łatwo, kuźwa. Czy pewnie będziesz, bo jesteś napocony. A ja nie. Dobra. Misiu, misiu, misiu. Misiu, chodź tu do mnie. Misiu, gdzie ty jesteś? O, mnie zboksuje. Chłop dostał, ja tam wjeżdżam w niego. Nie! Ja pierniczę! No rób mi emotkę, rób, no mega. Jezus. No. W końcu normalnie. Trzeba lecieć na tego Duma, czy jakoś tam Sigma Duma. Ej! Czy to jest Galactus? Czy jak on tam miał? Galacticus? Co mu się stało? Czy to może po... Czy to może być znowu ten event Galacticus? Nie, no co tu się stało w ogóle? Tam, bo przecież... Mhm. No, sobie to zrobimy. Ja potrzebuję jakiego, jakiejś pompki. Ej, ogólnie to tak teraz mi się skojarzyło z... Dobra, chodź tu, mój bocie. Nie, ja chcę cię... Nie, nie chcę cię kari, ja chcę...
Chodź żyć! Ale czemu to nie działało? Nie wiem. Zarąbiste to miasteczko Duma jest. Mi się mega to podoba, no. Misterio? A, o! Shotgun! Coś tu w ogóle jeszcze. Gdzie on się stele? Jezus! S M się teleportuje. A, nowe S M. Ty, ale prosty ten boss! Dobra, zakładam to. Ja pierdzielę, no. Nie wiem, co tu się w ogóle odwala. Tego biorę. Nie mam ammo! Ja pierniczę. O, jagódki! Wróciłyście, moje kochane. Dziękuję. Medalion pierwszy. No mega, jeszcze typka mamy tutaj na głowie. Co robi meda tego? O cholera! Jestem w dupę niewidzialny. Jak ukucę, to się, to się robi niewidzialny. Czy mogę cię teraz zrewajwować? Jak mam medalion? Wiecie co? Nie no, mogę tylko go... Rękawice do Jakby co... Dobra? O, to się przyda ekstremalnie. Zresztą amunicja też jeszcze ekstremalnie się mi przyda. Nie gadajcie, że oni jeszcze go nie zabili. Ja głupi jestem. Ja tu poszedłem, jak ja mam dwa życia, a strefa nadchodzi. To mega brain time. Ja.
No i zginę od strefy. Nikt. Ja, nie, nie, ja to usuwam. Ten, ten mecz nie może być.
No, God!
Ja pierdzie. Ja zapomniałem, że ja nie mam już. Network connection lost? Nara, widzimy się w następnym filmiku, który mam nadzieję wyjdzie za tydzień lub... lub może w tą sobotę? Jest taka możliwość. A więc do następnego filmiku i widzimy się. Pa!